To kto się bardziej skompromitował? Ja swoją opinią, że będzie 5-0, czy piłkarze taką postawą na boisku?
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Ja jestem bardzo zmęczony, natomiast muszę powiedzieć, że niestety jestem psychicznie chory. To muszę powiedzieć publicznie, no bo w wieku 52 lat dalej mam w sobie niczym nieuzasadnioną czasami wiarę w polską reprezentację i dalej udziela mi się w takich sytuacjach wielki patriotyzm przed mikrofonem i mam w sobie jeszcze taki dziecięcy, chłopięcy entuzjazm, kiedy Polska strzela bramkę. To był mecz z gatunku LNC, tak? Czyli łączy nas cierpienie, <laughs> myślę, bo cierpieliśmy niemiłosiernie. Ja powiedziałem, że ziemia to się dalej trzęsie w Kownie i w Wilnie, bo słyszeli, jak te 60 tysięcy kamieni, głazów spadło z serc polskich kibiców na PG Narodowym, kiedy Robert Lewandowski strzelił gola. W zasadzie to pomógł w tym wszystkim obrońca reprezentacji Litwy. Oczywiście już tutaj jest jazda, jak to zawsze w mediach społecznościowych na Twitterze. No i co, Borek, jak to 5-0 z reprezentacją Litwy? Natomiast pytanie mam podstawowe i rzucam je pod dyskusję też do naszego czatu, bo czat zawsze się lubi dobrze pobawić. To kto się bardziej skompromitował? Ja swoją opinią, że będzie 5-0, czy piłkarze taką postawą na boisku? Bo ja muszę powiedzieć, że wydawało mi się, że to jest dosyć oczywiste, że dzisiaj jesteśmy w stanie z takim rywalem zagrać na poziomie reprezentacji Polski z Estonią z marca poprzedniego roku, kiedy graliśmy spotkanie półfinałowe, wygraliśmy je spokojnie 5-1 i pojechaliśmy na rozgrywkę finałową do Cardiff. I tak sobie od razu skojarzyłem, bo pewnie będziemy zaraz przechodzić do detali, skojarzyłem sobie jedenastkę tego meczu takiego bardzo solidnego z reprezentacją Francji na Mistrzostwach Europy, gdzie Łukasz Skorupski został wybrany piłkarzem meczu. 7 piłkarzy, których dzisiaj zobaczyliśmy przeciwko reprezentacji Litwy, zagrało z wielkimi gwiazdami reprezentacji Francji w tamtym meczu zremisowanym. Ale uwaga, oprócz Dawidowicza zabrakło Piotra Zielińskiego, zabrakło Kacpra Urbańskiego, którego nie wpuścił w ogóle z ławki rezerwowych Michał Probierz, robiąc 5 zmian, czyli Zieliński, Urbański i Nikola Zalewski, który był najlepszym piłkarzem reprezentacji w ostatnich miesiącach. Wydaje mi się, że to jednak szalenie wpłynęło na zmianę struktury gry, bo wydaje mi się też, że robiliśmy wiele rzeczy źle w ostatnich miesiącach. Do wielu rzeczy się można było przyczepić. Popełnialiśmy błędy z tyłu, brakowało nam kompaktowości, za mało tworzyliśmy sytuacji. Natomiast na pewno coś, co zwracało moją uwagę i było na plus, to wydaje mi się, że zobaczyliśmy też reprezentację w wielu meczach, która Zaczęła imponować w takiej małej grze. Zmienność pozycji, dryblingi Nikoli. Widać było, że oni się uśmiechają, że ta piłka zaczyna się cieszyć, kiedy grają sobie tymi krótkimi podaniami. Piotrek Zieliński, Kacper Urbański, Nikola Zalewski, Robert Lewandowski, Sebastian Szymański. Im to po prostu pasowało. I tutaj wypada nam dwóch zawodników. Trzeci piłkarz. Teraz to też jest pytanie, czy on jest w tak słabej formie, czy jest tak zdołowany psychicznie przy tym wszystkim, co dzieje się w Monzie, czy był jakiś, nie wiem, mikrouraz i mini problem zdrowotny, że jednak Kacper Urbański nie wchodzi w ogóle nawet na minutę z ławki rezerwowych. Bo zobaczcie, że jednak Michał Probierz tak, o ile eksperymentował na poprzednim zgrupowaniu i było takich wielu piłkarzy nieoczywistych, młodszych, których powołał, to dobrze wyglądało PR-owsko, to jak teraz przychodzą eliminacje, to mam takie wrażenie, że skończyła się selekcja, że oczywiście jak ktoś wyskoczy, wypłynie, będzie miał swój gwiezdny, kosmiczny czas, to on go do tej reprezentacji powoła na pewnym etapie funkcjonowania tej drużyny, ale postawił już na tych ludzi, na których chce stawiać przez całe eliminacje, żeby pojechać na mistrzostwa. I nagle Piotrowski po raz pierwszy w składzie pierwszym od meczu z Austrią. I nagle Urbański, który był takim uśmiechem reprezentacji, taką nową wartością, takim ogniem, czymś innym, prawda, na tle innych zawodników, on tutaj nie wchodzi. Zgadzam się z Bartkiem, bo słyszałem końcówkę, no na pewno impuls dał Kamiński tymi akcjami, mimo że przecież tylko 33 minuty w Bundeslidze od 15 stycznia. On po 15 stycznia po meczu z Gladbach, gdzie zagrał 45 minut, dwa mecze kontuzjowany, 5 meczów całych na ławce rezerwowych. Fajne wejście z St. Pauli, asysta, druga w sezonie w 15 meczu i 6 minut w ostatniej kolejce z Augsburgiem, czyli 33 minuty w lidze. No ta akcja w ogóle w bocznym sektorze dwóch rezerwowych, bo też Mateusz Bogusz wchodzący z Cruz Azul. Natomiast też się z wami zgadzam, że nie było takiego piłkarza, który by błyszczał przez cały mecz. To ciężko mi naprawdę kogoś na siłę wyróżnić z piłkarzy z pola. Wydaje mi się, że niektórzy grali lepiej, niektórzy trochę gorzej. Wydaje mi się, że też potwierdza się Bednarek, że najtrudniejsze sprawy mentalne ma w reprezentacji za sobą, bo i w pierwszej połowie ta interwencja pierwszej połowy na wyprzedzenie, kiedy Litwini z przewagą liczebną szli do kontry, potem ta trudna piłka w polu karnym, gdzie musiał się piłkę znaleźć, schylić się, żeby ją uderzyć głową. No to na pewno on wyglądał bardzo solidnie.
Ale to nie miał być mecz, gdzie będziesz chwalił Jana Bednarka.
Nie, nie. A ja powiem wam więcej. Dla mnie piłkarzem meczu jest Łukasz Skorupski, bo jest 75.
Skorup.
minuta, jest piąty metr, fantastyczna sytuacja stuprocentowa Matulewiciusa i to jest fenomenalna interwencja Łukasza Skorupskiego, trzymająca Polaków 0-0, trzymająca Polaków mentalnie w meczu i gdzieś tam wiadomo, no ci najwięksi, tak to już jest w piłce, że im jesteś większy, tym masz więcej szczęścia i Lewandowski uderza z 16 metrów, piłka po nodze chłopaka, który pół życia spędził w Polsce, w Escoli Varsovii, się wychował i jeszcze ostatnio przecież grał w ŁKS-ie. Po jego nodze ta piłka jest Przechodzi, jest podbita i bramkarz już nie dał rady jej sięgnąć i wygrywamy mecz, zdobywamy 3 punkty. Tak sobie zwizualizowałem, że jakbyśmy dzisiaj grali z Holandią.
Wystarczy Finlandia chyba, wiesz?
Ja nie wiem, ja nie oglądałem dzisiaj Finlandii na Malcie, ale jak oglądałem wczoraj Holandię z Hiszpanią i ja wiem, że mecz meczowi nierówny, ale no byłoby groźnie, gdyby to dzisiaj grała Holandia, a nie Litwa.
Mati, jak patrzymy na takie spotkania, to bardzo istotna jest odwaga, odwaga naszego zespołu, ale też odwaga tego słabszego zespołu, przynajmniej na papierze, który przyjeżdża na Stadion Narodowy. I tę odwagę często łatwo jest zmierzyć próbami dryblingów. Jak spojrzymy sobie na takie całkowite próby dryblingu jednego, drugiego zespołu, to 14 takich prób. Nie mówię już o udanych, bo tych trochę więcej procentowo było po naszej stronie. Natomiast generalnie prób dryblingu 14 po stronie Litwinów, 13 po stronie Polaków. Sebastian Szymański bez żadnej próby dryblingu, nie mówimy o udanym. Podobnie Przemek Frankowski. Jak spojrzymy sobie na takie statystyki Nikoli Zalewskiego, często te dryblingi gdzieś w tych programach pomeczowych cytowaliśmy, wyciągaliśmy. No to ja pamiętam takie mecze, gdzie to były po prostu statystyki Nikoli Zalewskiego. Te kilka udanych dryblingów na 13 w ogóle prób, a tutaj to są dryblingi jakby całego zespołu.
Znaczy, jeśli chodzi o Sebastiana, ja myślę, że on miał lepsze, gorsze momenty w tym meczu, ale też był takim piłkarzem, który miałem wrażenie, że chce napędzić akcję przed polem karnym. No, czasami coś mu nie wychodziło, ale jeśli miałbym znaleźć zawodnika, który chciał się ruszyć, który chciał pójść jakby za swoim podaniem, który się dobrze zabrał z piłką, przyjął kierunkowo, w kierunku bramki. Po prostu partnerzy dzisiaj nie za bardzo rozumieli, co chce grać Szymański, bo ja myślę, że Sebastian po prostu dzisiaj wystawił takie transparenty, banery z napisem Miss you Zielek, Miss you Nikola, bo brakowało mu takich piłkarzy do gry kombinacyjnej. My byliśmy w tym meczu, doceniając naprawdę bardzo odpowiedzialną, dobrą, przemyślaną, czyniącą postęp grę reprezentację Litwy, która myślę, że zachowywała fantastyczną kompaktowość, też rozumiejąc, co znaczy przyjąć strzał na ciało, bo tych strzałów, myślę, reprezentantów Polski zza pola karnego było sporo wyblokowanych, właśnie przyjętych na ciało przez reprezentację Litwy. To jest też bardzo ważny element, może taki niedoceniony, może taki jakby nie zwracamy na niego uwagę jakby w pierwszej chwili, ale bardzo istotny. Przede wszystkim jesteśmy bardzo schematyczni w tym zestawieniu personalnym na bokach. Dlaczego my się zakochaliśmy w Nikoli, który może mieć słabszy moment w Romie, który idzie na ławkę Interu i tam się musi przebijać. A dlaczego my się w tym piłkarzu zakochaliśmy? Bo to jest piłkarz, który ma w sobie iskrę Bożą, który ma dribbling, który ma wirtuozerię, który raz ci pójdzie do linii, innym razem ci złamie do prawej nogi, który jak nie idzie, to szuka dziury, to szuka zagrania między nogami, <clears throat> to szuka cały czas gry jeden na jeden. Ja pamiętam taką rozmowę, który przyjechał kiedyś do Warszawy Luis Figo, z którym spędziłem cały dzień, jemy obiad i ja się go pytam, mówię, słuchaj, masz takie czasami mecze, że 3-4 dryblingi ci nie wychodzą i często trenerzy uczą, że zacznij od prostej piłki, żeby się zbudować. Takiej piłki po prostu pewnej, bezpiecznej, dosyć schematycznej. On mówi, mnie to nie interesuje, bo mi za to nie płacą. Ja mam robić przewagę. Dla mnie to w ogóle nie ma znaczenia, że 3 razy przegram pojedynek, poza czwartym, piątym, szóstym wygram i coś z tego wygra drużyna. I takiego piłkarza nam dzisiaj brakowało.
To miał Grosik zawsze w kadrze.
No Grosik, Kuba Błaszczykowski i w ostatnim czasie Nikola Zalewski. Nawet jak Sławek Peszko na tym swoim w chaosie wchodził, prawda, to szukał dryblingu. Nam takich po prostu piłkarzy dzisiaj brakuje na bokach, bo jednak i Mati Cash, i Przemek Frankowski, któremu no nie leży do końca ta lewa strona, bo tam ostatni raz grał rok temu. Ja wiem, że kiedyś miał niezłe mecze, że nawet miał niezłe mecze u Sousy w środku, ale to było dawno. To było dawno, no dłuższego czasu, czy w Lens, czy w Galatasaray gra na prawej obronie, gdzie potrzebuje się rozpędzić, chce mieć trochę wolnej przestrzeni, gdzie on chce mieć w ogóle widzenie całego boiska, wtedy wygląda zdecydowanie lepiej. Natomiast to są cały czas piłkarze, którzy chcą grać na tej pozycji w takiej maksymie, no bardzo słusznej koncepcyjnie Zbigniewa Bońka, daje idę. Oni chcą klepa, wyjście na wolne pole. Jak i drużyna się ustawi trochę niżej, jak się dobrze przesuwa, jak zamyka, to jest problem, no bo tutaj ani Mati, ani Nikola, ani żaden, no może Kamyk coś tam czasami jest w stanie spróbować, ale generalnie my nie mamy takich zawodników na tych pozycjach, którzy mają taką łatwość, swobodę, wirtuozerię w tym graniu 1 na 1 z boku boiska. No i jak tak? Tu nie funkcjonuje, tu nie ma tej chemii i szybkiej gry piłką. Kuba Moder w tym meczu no rósł, prawda? Bo myślę, że miał bardzo trudny pierwszy kwadrans i tam miał kilka strat. Najbardziej co mnie zastanawia, to pewnie Michał z Marcinem wyjaśnią. Mnie przerażała dzisiaj liczba takich najprostszych, ale w moim przekonaniu w piłce najważniejszych błędów. To znaczy mocne podanie po ziemi na 5 metrów, przyjęcie kierunkowe, niegranie partnerowi w kolano z 5-6 metrów, to co zawsze podkreśla pan trener Andrzej Strejlau. Zagraj partnerowi tak piłkę, jak ty byś chciał ją dostać. I to są takie, powiedziałbym, błędy na poziomie trampkarza, juniora, ale te błędy na poziomie juniora czy trampkarza w tej dużej piłce one są najistotniejsze, bo jak ty popełnisz taki prosty błąd techniczny, no to potem po prostu zabierasz sobie wszelakie szanse, więc no ja tym byłem przerażony najbardziej. Bo oczywiście czasami jest 0-0 do 75, bramkarz gra mecz życia, jest 5 poprzeczek, 5 słupków, 17 parad bramkarza i też bramki nie może strzelić, ale my przez tą liczbę błędów, przez takie nieposkładanie, brak polotu, brak takiej symbiozy, synergii, tutaj takiego wzajemnego rozumienia i proste błędy techniczne, po prostu do tych sytuacji nie mogliśmy dojść, my ich nie mogliśmy stworzyć.
Mati, patrzymy sobie na te reprezentacje, przytaczałeś nawet w komentarzu te reprezentacje, z którymi my już wygrywaliśmy, natomiast mówiłeś o tych 18 punktach po losowaniu, czyli nie licząc oczywiście Holandii, ewentualnie Hiszpanii, zobaczymy, jak będzie wyglądał rewanż. Natomiast okej, w tabeli wszystko się zgadza, bywały takie mecze, był mecz z Łotwą za Jerzego Brzęczka 2-0, też wymęczone tutaj na Narodowym. Wyszarpane zwycięstwo z Armenią w doliczonym czasie gry po golu też Roberta Lewandowskiego. Z Łotwą też otworzył Robert Lewandowski. Natomiast koniec końców, no cały czas te 18 punktów jest możliwe. Natomiast na ile ty się martwisz, że to, co ty sobie też założyłeś, tak publicystycznie stawiając taką tezę, kadra ci odda.
Nie wiem, co mi odda.
Bo na razie robią wszystko, żebyś gdzieś tam no jednak był zmuszony do tego, żeby mierzyć się z krytyką, hejtem internetu.
Nie, na to jestem gotowy. To ja myślę, że to, wiesz, to nie jest problem polskiej piłki, że ktoś się ze mnie pośmieje, albo mnie wyszydzi, albo zhejtuje za moje typy 18 punktów czy 5-0. Pytanie jest poważne inne. Czy w 18 meczu Michała Probierza my widzimy pieczątkę, czy my widzimy powtarzalność, czy my widzimy z meczu na mecz postęp o 3-5% w pewnym elemencie. No myślę, że dzisiaj też będzie trener pójdzie w retorykę, po pierwsze komplementowania postępu Litwinów, po drugie w zwrócenie uwagi na trudniejszy czas Kacpra Urbańskiego i na brak Piotra Zielińskiego czy Nikoli Zaleskiego, ale my graliśmy z fajną Litwą w ich realiach, ale tylko Litwą, 142. drużyną rankingu FIFA, która jest za Burundi, Surinamem i Wyspami Owczymi w rankingu. Tak, no to wiesz, no to możemy się czarować, ale jak ja mówię, takie są fakty, więc po prostu ja sądziłem, że my dzisiaj ten mecz wygramy łatwo, tak jak z Estonią, łatwo i wysoko. Jeśli my nie zdobędziemy 18 punktów, to po co my idziemy na Mistrzostwa Świata? Ja wiem, że będzie 48 drużyn.
Jak nie zdobędziemy, pewnie nie pojedziemy.
No właśnie, no jeszcze trzeba wygrać baraż i pojechać na mundial. No, wiesz co, dzisiaj jest jednak taka komercjalizacja piłki nożnej i tak biznes moim zdaniem bardzo często wyparł taką zdrową rywalizację, gdzie siedziałeś przed telewizorem i gryzłeś paznokcie, bo dzisiaj zobacz, opłaca się bardziej przegrać dwumecz w ćwierćfinale Ligi Narodów, żeby grać w grupie z Polską i z Finlandią, niż grać w grupie trudniejszej, w trudniejszym terminie. Dzisiaj masz te furtki, Liga Narodów, rankingi i tak dalej, i tak dalej. No ja nie wiem, może jestem już za stary, może jestem po prostu tym Generation X Generation, może jestem już po prostu boomerem, ale ja jednak wolałem te takie czasy, gdzie może było trudniej, ale były niesamowite emocje i zdawałeś sobie sprawę, jaki jest ten system kwalifikacji, że już nie ma wyjścia B, a potem wyjścia C, a potem jeszcze wyjścia awaryjnego. Ja uważam, że my cały czas mamy trzy razy lepszych piłkarzy od Litwinów, występujących w 3 razy albo 4 razy lepszych klubach, a co nie znaczy, że mamy lepszy zespół. I tu jest problem. I tu się trzeba zastanowić na przykład, I dlaczego taki trener jak Jankauskas, który drugi raz wszedł do tej rzeki, potrafił spowodować, że ten zespół czyni postępy. Jak on mówił o tym posiadaniu piłki 60 na 40, że nie będą stać nisko, ja myślałem, że on kokietuje. Że on tak, wiesz, gada, żeby gadać, jak każdy trener, który wiadomo prowadzi zdecydowanie słabszą reprezentację. Co ma powiedzieć? Przegramy 5-0 na Narodowym? Nie, no stara się chłopaków budować, mówić o tym, że drużyna zrobiła postęp, że mimo, że przegrywała w Lidze Narodów w dywizji C z Rumunią, Kosowem czy Cyprem wszystkie mecze, nieznacznie, ale jednak przegrywała, to, że idzie w dobrą stronę. Ale ja dzisiaj zobaczyłem, że pod batutą tego trenera idzie w dobrą stronę. I wydaje mi się, że na przykład następuje w reprezentacji Litwy taka naprawdę maksymalizacja potencjału ludzkiego, który na dzień dzisiejszy ma ta reprezentacja. Czy my dzisiaj mamy zespół poskładany? Czy my robimy postęp? Czy uważasz, że my maksymalizujemy potencjał tej grupy, tych zawodników? No ja szczerze mówiąc mam obawy.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.